Cześć wszystkim. Chciałam Wam prosić Was o zostawienie na tym filmie na przykład łapeczki w górę, czyli kciuka. No i subskrybowanie kanału. Najlepiej razem z dzwoneczkiem, wtedy dostaniecie powiadomienie o nowym filmie. Ponieważ ostatnio zasięgi trochę spadły, ale myślę, że to kwestia też, że ludzie wyjeżdżają na wakacje i tak dalej, albo też mają swoje różne prace i nie ma czasu też na oglądanie. Więc jeśli jesteś, oglądasz, jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, no to zapraszam. A my czekamy na wykoty samic. Naszych samic 3 sztuk. Tu właśnie srokacza samicy. Na dniach właśnie mają się kocić, tak mniej więcej 11, 12. A zobaczymy, jak to wyjdzie, kiedy się wykocą. No i nie jestem pewna co do tej białej samicy, bo raz była tylko pokryta. No i się okaże. No i tu szynszylowa. Zmieniliśmy już, pościeliśmy im na świeżo, czysto, posprzątane mają, żeby już, bo wiadomo, od razu po wykocie nie będą miały sprzątane jakiś czas. Bo ja nie ruszam ogólnie, jak już mają naprawdę brudno, no to dookoła gniazda sprzątam wtedy. A wam w ogóle teraz w niedzielę sprzedałam 7 sztuk właśnie tu, o, klatka pusta. Jak widzicie, 7 sztuk baranków małych, co tu miałam. A tu nasze maluchy sobie rosną. Już mają prawie miesiąc. I tak sobie myślę, czy zostawić jedną samiczkę, czy nie. O, właśnie jedno czarne jest, a 4 takie Izabela barwa, czy coś w tym stylu. Mamusia jest trochę jaśniejsza, ale może i one będą potem z czasem. Tak, śnieg już się tu dobija nam. No to czekamy na te wykoty.
Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Teraz dni nie są takie gorące, więc nie jest tak źle. Jest ciepło, ale nie jest tak, nie ma takich upałów po 30 parę stopni, więc tragedii nie ma. No to z tego, co nam zostało na sprzedaż, to właśnie WJS samce, parka baranków Hawana i dorosłe dwie samice, baran czarny, francuski baran czarny. Ta i tą drugą też sobie też sprzedamy. Kupimy jakieś inne kolory. Wylinkę przechodzą. Kupimy sobie jakieś inne kolorki, jaśniejsze, żeby te jakie czarne nie wychodziły. No i poszukuję na już samca srokacza czarnego, ewentualnie Hawana. Znaczy Hawana też chcę, ale no tak nie myślałam, żeby mieszać z tymi moimi srokaczami, tylko po prostu dokupić też samicę Hawana i wtedy, żeby już były. A ogólnie do tych moich samic to właśnie srokacza czarnego, ale wybarwionego. Właśnie takiego srokatego. Nawet na już to może nie musi być z rodowodem. Po prostu mam dwie samice do krycia na już praktycznie. I znaczy na już. No niekoniecznie na już, mogę za miesiąc tak pokryć. Tylko no wolałabym się wyrobić przed zimą, bo na zimę nie będę kryła, bo u mnie maluchy się nie utrzymują w zimę. Więc po prostu chciałabym już, żeby wychowały przed zimą maluchy. No i żeby miały już odpoczynek potem. Więc to tak, dlatego na już poszukuję samca już takiego do krycia od razu, już dorosłego w miarę. Więc jeśli masz, to daj znać. Mazowieckie, okolice Żardowa lub łódzkie, Skierniewic, tak plus minus 50 kilometrów. No jak coś ciekawego będzie, to może trochę dalej pojadę.
Więc oto tak. Nic na razie się nie dzieje zbytnio. No tyle, że sprzedałam te baranki. Nawet powiem wam, że poszły do jednego pana. Chciał od razu <laughs> całe stado, cały miod. Nie, no jakby nie, powiedział, że nie będzie się rozdrabniał, na sztuki kupował, tylko wziął cały miod. No to się cieszę ogólnie. No właśnie i byłam też zdziwiona, że w ogóle ktoś cały miod bierze. Tak sobie pomyślałam, że pewnie będzie chciał sprzedać dalej, ale no nie wiem, powiedział, że dla siebie do chowu. Ogólnie tam były 2 samce i 5 samic. No ale to już, że tak powiem, jego sprawa, co z tym zrobi. U mnie jest trochę klatek już wolnych, bo jedna tu, tu na górze druga, tu trzecia, tu czwarta. No. To 4 klatki wolne, ale akurat tu będę jak miała samicę do odstawienia, to będzie super, będę miała gdzie ją odstawić. I no, a potem się zobaczy, no. No to jak mówię, nic się tak ciekawego nie dzieje, czekamy na ten wykot. Pewnie już niedługo, w tym tygodniu znaczy się, już będzie na bank, a którego dokładnie to się okaże. Nie? Laszeczka? Co? Laszeczka? W sumie ona taka gruba to nie jest, ale w ogóle rzadko po niej było widać. No to właśnie będę chciała grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień. No. Około 8 miesięcy mają te dwie samice. Ta i ta. Oj, schowałam się. Obgryzały tę płytę. No to te dwie samice właśnie bym chciała pokryć je. Bo ta to jeszcze mała jest. Ta to dopiero w przyszłym roku raczej. Nie, panienko? No.
No może, no nie wiem, bo bym pokryła samicę WJS, ale na razie no te maluchy mi się jeszcze nie sprzedały, tylko jedna samiczka się sprzedała, a nie mówiłam chyba wam, że tą jedną samicę sobie jednak zostawię. Później najwyżej zmienię samca na tą samiczkę. Tutaj też jest samiczka WJS, tylko ta bez rodowodu już, a na tą sobie wystawię, bo nawet nie było czasu zatatuować ogólnie. Mam nadzieję, że nie będzie za późno, że się zmieści w skrzynkę. No to tutaj samczyki. O. Są w sprzedaży, cena niska ogólnie. Tak myślę. No i te baranki. Ale raczej w niedzielę też, jeżeli nie będzie padać, to pojedziemy też na rynek. Zobaczymy, a i udało się w końcu marchew kupić, bo ten pan, co zawsze od niego marchew kupowaliśmy, to długo go nie było. Ale całe szczęście udało się już kupić, więc miały light. Ogólnie u nas ogórków sporo takich przerośniętych było, to też to podostawały i króliki, i kozy. Więc no super, cieszę się, że udało mi się tą marchew kupić w końcu. W sumie kupiliśmy jeden worek tylko marchwi, bo ostatnio to tak nie było też czasu jak coś to skroić i po prostu zaczęła gnić jak ciepło. Dlatego mówię, jak coś to na przyszły tydzień kupię świeżą po prostu. No. Jak doją mamusie. No to by było na tyle tym razem. Myślę, że już w następnym filmie Wam pokażę wykot, a raczej wykoty. No i na koniec spójrzcie na film z moich akwarii. Trochę zarośnięte wtedy, bo jak nagrywałam, a teraz już ogarnięte, ale to może innym razem Wam pokażę, jak jest po przycince. Jedno jest akwarium w likwidacji ogólnie, tylko czekam, aż się ryby sprzedadzą, dopiero rośliny pójdą. Więc no spójrzcie sobie i do zobaczenia. Hej!
तुझसे मिले तो दुआ ये दिल बना है, तेरी बातों की आदत ज़ुबां पे इश्क चढ़ा है कि तू ना जाने क्या हो गया, मैं खो ही गया, होना ना था फिर भी हो गया, मैं खो ही गया।